Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie informacyjnym na kanale, e, na kanale oczywiście Janusz Polak. E, cóż, czwarty filmik informacyjny bodajże. E, o czym on będzie? E, informuję, tak. E, nie wiem, kiedy go dokładnie wrzucę, po raz kolejny, nie jestem przygotowany. Robię to, e, improwizując ten filmik, ale nieważne. E, jak wiecie, niedługo kończy się seria SimCity i ona, wiecie, była w sobotę o godzinie piętnastej i teraz co będzie zamiast SimCity? Planuję nagrać, nagrywać serię retro gierki, powrót do przeszłości. Myślę, że e, wspominanie starych dobrych czasów, jakie, jakie były gry i tak dalej, będzie niezłym pomysłem. I to i tak będziemy robić. Będzie to, to co sobotę, co sobotę. I myślę, że taka regularność będzie w porządku. Oczywiście to też się skończy, wiadomo, nie każda seria, żadna seria nie jest nieskończona, więc to też się prędzej czy później skończy. No ale wiadomo, yy, myślę, że tam ileś tam gierek będzie co, co tydzień, tak, takie coś, myślę, że będzie jak najbardziej w porządku. Yy, dalej, co, yy, Cooking Fever, dalej ciśniemy cukiernię, yy, jeszcze nam zostało. Potem na pewno jeszcze zrobimy jeszcze jedną restaurację, na pewno zrobimy jeszcze jedną restaurację, nie wiem jeszcze do końca którą, ale zobaczymy. Po cukierni, po krainie fast food będzie następna jeszcze jedna, a potem zobaczymy, zobaczymy jak będę stał i tak dalej z Expem. Sąsiedzi, sąsiedzi z piekła rodem, wiadomo, to nie jest gierka długa, będzie jeszcze parę odcinków, no parę, paręnaście, nie wiem, w którym momencie to wrzucę, więc oczywiście mi się teraz musi mi napisać, więc czekajcie, czekajcie, czekajcie. Więc zobaczymy, jak to będzie dokładnie trwało. Ehm, dalej. Dalej, dalej. Mam nadzieję w ogóle, że nagrywam dźwięk, bo jak nie nagrywam dźwięku, będę zły. <laughs> Ehm, dalej. Oczywiście, skończą się sąsiedzi, skończy się Cooking Fever. A, właśnie. Skończą się sąsiedzi. Myślę, że pocisnę Cooking Fevera do końca. A po Cooking Feverze ruszymy wreszcie z Gothic. Gothic pewnie ruszy dopiero w sierpniu, ale jak ruszy, to ruszy porządnie. W sensie, wiadomo, będę nagrywał w lipcu, bo dzisiaj mamy... Um, poczekaj, dzisiaj mamy piąty lipiec, jest piątek. Mam nagrane jakoś na naj, najbliższe ponad, najbliższe dwa i pół tygodnia, w tym, co, łącznie z tym, co dzisiaj nagrałem, więc w porządku. No i wiadomo, No i potem też ruszy trochę z kopyta, tak? Ruszy z kopyta, Gothic będzie, tak jak mówiłem, już kilka razy chyba, albo raz przynajmniej, po trzydzieści kilka minut. Także odcinki będą co dwa dni, co dwa dni, co może co trzy, no nie no, raczej co dwa. Myślę, że Julia będzie miała czas, mimo wszystko wakacje. Jeżeli nie, to się będzie, będę się jeszcze pytał, co i jak. No i to będzie Gothic, tak? Pocisnę, mówię, pocisnę z Cooking Feverem do końca i potem będzie Gothic. Po Gothicu, no Gothic zresztą będzie trwał bardzo długo, bardzo długo na kanale będzie, więc spokojnie. Myślę, że będzie seria podobna jak South Park, taka długość, albo nawet jeszcze dłuższa seria, więc dużo, du-, duża i długa, tak, więc spokojnie. Potem nie wiem, zobaczymy jeszcze, czy to będą, na pewno wróci jakaś gierka na telefon i na zmianę na komputerze tak jakby, ale to dam wam jeszcze znać. Ym, dalej. Yy, właśnie, miałem zapytać się odnośnie, chłopaki pisali mi w komentarzach odnośnie gierki tych wyścigów kurczaków, nie pamiętam jak się nazywa to. Yy, czy chcielibyście, żeby z tego była seria? Jeżeli nie zapomnę, dam ankietę w, komen-, w komentarzu, nie w komentarzu, tylko w tym, w opisie i mm, zaznaczcie odpowiedź, czy chcecie tą serię, czy nie. Powiem szczerze, ja w te wyścigi nie grałem, więc nie wiem, co to jest w ogóle do końca, czy kojarzę, kojarzę, jakby to powiedzieć, nie twórców, tylko gatunek tej gry, coś takiego, w sensie wiem, głównych bohaterów, wiecie, jak, jak Super Mario Kart, tak, kojarzysz tego Mario i tak dalej, to jest właśnie podobne, taka podróba powiedzmy, tak, no ale nieistotna. Ehm, dalej. Dalej, no i właśnie, ym, okej, zacząć serię, za-, zacząć, nawet jeżeli wyniki przejdą. Będę dalej potrzebował linka, linku, y, żeby tę grę zainstalować, pograć. No i no właśnie, to też możemy trochę czasu zająć, także to będzie na pewno wiele, wiele później, tak, bo mówię, tego Gothica chcę w końcu pograć i no pogram, pogram, jednak muszę, no nie mogę sam siebie zawieść, tak, no jednak chcę, chcę to też robić, tak. E, kolejną sprawą, jak się już retro gierki skończą, e, coś tutaj jest. E, jak się retro gierki skończą, to mam takie pytanie, Julia, czy ciebie. Będziesz musiała wypożyczyć mi parę książek, w sensie e, mam pomysły znowu na retrospekcyjne soboty, czyli e, będę robił takie, wiesz, analizy, coś e, typu recenzje, polecenia, nie polecenia książek, które przeczytam. Oczywiście znowu to będzie em, jakiś czas, no bo wiadomo, nie, nie wszystkie książki zdążę przeczytać. Kilka przeczytałem, tak, tych wiesz, o które mi chodzi, o cały cykl Joanny Chyłki. Także może takie, takie coś być.
Takie recenzje książek, coś takiego. Myślę, że to nie byłby głupi pomysł. Może do tego się nadaje, nie wiem, zobaczymy. Przetestujemy i, i tyle. Także cóż, yy, chyba to by było tyle, co mam do powiedzenia. Yy, jeżeli czegoś nie powiedziałem, to na pewno dam, dam jeszcze znać dokładnie co i jak. Yy, natomiast, hmm, czy coś jeszcze nie wspomniałem? Yy, odnośnie planów na wakacje nie mam żadnych, jeżeli coś. Nie wiem, może coś mi jeszcze wypadnie, ale to zobaczymy najwyżej. Um, zobaczymy jeszcze, zobaczymy. Eee, tak czy siak. Myślę, że w tym filmie informacyjnym będzie na tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły co do gierek, co nagrywać, dajcie znać w komentarzu. No i to by było na tyle, także cóż, żegnajcie. Nie widzimy się już niedługo na kanale. Do zobaczenia. Na razie, cześć.